Oj.
I fall for you every time I try to resist you. Can't get away. Palm trees, beach views, ordinary day. All I wanna hear is in the visions on replay. Sit right next to you. You. Try not to show how I feel about you. You wish you away, but we don't really want to. I just wanna get away and sit right next to you. You. I don't wanna kiss you, yeah, I just wanna feel you, feel you. I want you around, around. I want you around, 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 around.
Więc będziemy szli na ten szczyt, żeby zobaczyć ten szczyt.
Come through, I need you. I swear I keep this feeling to myself. Now you're the one I'm thinking of. My higher ground, my rocket love. Fuck gravity, I'd rather stay up here. But we can get away. Palm trees, beach views, ordinary day. All I wanna hear is in the visions on replay. Sit right next to you. You. Try not to show how I feel about you. You wish you away, but we don't really want to. I just wanna get away and sit right next to you. You. I don't wanna kiss you, yeah, I just wanna feel you, feel you. I want you around, around. I want you around, around. I want you.
Hej, jest godzina 11 w nocy i <laughs> jestem w górach. Dzisiaj poszliśmy na szczyt, który się nazywa Hesten, żeby mieć widok na szczyt, który się nazywa Senja. Ten tutaj. Może jutro wejdziemy na niego, jeszcze zobaczymy. I w sumie to już koniec mojej podróży po Lofotach albo po północnej Norwegii. To były intensywne 2 miesiące pracy. Pracowałam codziennie po 8 godzin przynajmniej. Czasem miałam wolne dni, które były świetne. I ogólnie spędziłam ten czas, no myślałam, że będzie zupełnie inaczej, było tak świetnie. I jestem na końcu świata. No i to już jest koniec. I ten rozdział w moim życiu, te ponad 2 miesiące na Lofotach dobiegają końca. I tak smutno. <laughs> Z drugiej strony coś się kończy, a coś się zaczyna. Jak to mówią moi przyjaciele, jesteśmy tutaj na krótko, ale mamy się dobrze bawić. <laughs> Więc no, patrzcie na to. No, lepiej być nie mogło, powiem wam. <laughs> Potrzebowałam chyba takiej przerwy od wszystkiego, żeby pojawić się w jakimś nowym miejscu i nie wiem, z naturą, z nowymi osobami i po prostu pospacerować, cieszyć się życiem. <laughs> Jest niesamowicie. Ej, w ogóle niesamowite miałam ten 2 miesiące, to były chyba najlepsze 2 miesiące w moim życiu. Codziennie się uśmiechałam. Co każdy jeden dzień był lepszy i fajniejszy i <laughs> ciekawszy. I chyba każdemu to polecam, żeby przeżyć. Nie mówię już na Lofotach albo kiedykolwiek. Taką radość, taką czystą radość, że wstajesz i jesteś szczęśliwy. <laughs> Ale tak codziennie, nie tak, że raz na miesiąc, tylko raz na miesiąc może być smutne. Ale żyjesz życiem. Cały czas się coś dzieje. W sensie przed pracą się widzisz ze znajomymi. W pracy się z przyjaciółmi widzisz i po pracy się z przyjaciółmi widzisz, nie? I cały czas się coś dzieje. Wychodzicie razem na jakieś wspólne imprezy, na jakieś wspólne zakupy. Jeździcie gdzieś, nie wiem, na wycieczki. Poznajecie siebie, dopiero początki jakiejś przyjaźni, znajomości. A tego mi chyba będzie brakować <laughs> najbardziej, tych osób, które poznałam i tak się intensywnie zżyliśmy z sobą, no. Koniec świata. Ale patrzcie, jak pięknie. Ach, ciężko będzie wrócić do Osla. <laughs> Tak tutaj przepięknie. No, patrzcie.
No, jestem mega szczęśliwa. Pozdrawiam. Może się odezwę, może nie. <laughs> Pa!